Cześć i witam na Ticking Watch. W tym filmie zobaczysz montaż mechanizmu Swiss Made ETA 2763 z końca lat 70. W poprzednim filmie był demontaż, a więc po zobaczeniu tego filmu zapraszam na mój kanał, tam jest tego o wiele więcej. A ja już tymczasem działam i zaczynam montowanie tego mechanizmu, a więc zostańcie ze mną. Sprężyna i koło przekładniowe są już na miejscu. Właściwie bęben ze sprężyną, a nie sprężyna. Teraz pozostaje nam tylko przymocowanie mostka, najpierw jego dopasowanie, dociśnięcie. Jak widać, sam mechanizm ma 17 kamieni. I teraz jeszcze wkrętki, czyli te miniaturowe śrubki. I całość dokręcimy i będziemy mogli przejść do dalszego etapu, do dalszej części montażu. Drugą śrubę. No i wreszcie trzecią śrubę czy wkrętkę. Właściwie w literaturze przedmiotów, w książkach o zegarmistrzowskie, które można spotkać i które są już bardzo stare tak naprawdę, śruby takie nazywamy wkrętkami. I teraz koła przekładniowe, najpierw koło wychwytu. Częstotliwość tego mechanizmu to 21 600 uderzeń na godzinę. A więc jak widać tutaj, jeśli ktoś śledzi mój kanał i z góry dziękuję, że ponownie jesteście ze mną, moi stali widzowie na pewno gdzieś zauważą różnicę, jeśli chodzi o koła przekładniowe pomiędzy choćby pierwszym odcinkiem właściwie z całej serii, jeśli chodzi o montaż, amatorski serwis zegarka mechanicznego. Tam było to ta budowa nieco inna, tak? Tych kół było i one miały nieco inny układ. Tutaj jakby nie ma takiego typowego koła minutowego, które jest w środku, tak jak to by miało miejsce na przykład w Wostoku, tak jak to miało miejsce w Seiko i też podobnie jak to miało miejsce w tym chińskim mechanizmie Minzhu czy Minskhu 3804. Ok, koła są już na miejscu, a więc dopasowujemy mostek tych wszystkich kół przekładniowych. Mamy 4 osie do dopasowania. Tutaj trzeba bardzo uważać, ponieważ szczególnie te osie czopy z koła sekundowego oraz z koła wychwytu są bardzo delikatne, bardzo łatwo je połamać i tutaj Ja osobiście zawsze trochę dłużej tutaj spędzam tego czasu. Wolę mieć pewność, że to wszystko się dobrze zazębia i dopiero w sytuacji, kiedy jestem pewny, o właśnie tak jak teraz, że te koła odpowiednio i swobodnie się obracają, dopiero wtedy zaczynam przykręcać śruby czy wkrętki. Ok, wkrętki są już na miejscu. Przytrzymuję sobie mostek patyczkiem, aby przez przypadek nie podniósł się i przez to mógłbym zgnieść czopy, a tym samym uszkodzić całe koło. Trzeba by było wówczas szukać części zamiennych, a te przy tak starym mechanizmie prawdopodobnie trudno byłoby znaleźć. Ok, wszystko się obraca, jest ok. I teraz zapadka do koła zapadkowego, ona jest taka troszeczkę inna. Tutaj akurat muszę się niestety przyznać, że jeśli chodzi o jakość obrazu, to ten film najlepiej mi nie wyszedł, jeśli chodzi o jakość. Natomiast myślę, że sam sens i idea będzie tutaj zrozumiała i jasna i każdy zobaczy jakby różnice też, jakie są w tym mechanizmie. Dobrze, i teraz koło naciągowe. Ono jest na takiej tulejce. Tulejka prawdopodobnie jest hartowana, tak aby swoje wytrzymała. Ciekaw jestem i już od razu zapraszam do trzeciej części, którą właśnie będę przygotowywał, jak ten mechanizm po zmontowaniu spisze się na timegrapherze, na teście, który będzie miał na celu sprawdzenie jego dokładności już po serwisie. Tego jestem bardzo ciekaw, ponieważ ten mechanizm ma już swoje 40 lat. Widzieliśmy, jak to było w Seiko. No akurat Wostoka nie sprawdzałem, ponieważ wtedy jeszcze nie posiadałem takiego urządzenia. Sprawdzałem też chiński mechanizm, jak to funkcjonowało. Porównywałem go z mechanizmem szwajcarskim, już takim trochę nowszym, dosyć znanym. Nie chcę tutaj mówić o markach, ponieważ nie chcę nic reklamować. Przynajmniej uważam, że tutaj akurat ten film nie ma na celu jakiejkolwiek reklamy, raczej pokazanie. Ok. Koło zapadkowe, koło naciągowe są na miejscu. Pozostaje mi teraz tylko nasmarować wszystkie osie, wszystkie czopy, wszystkie łożyska. Tutaj jeśli chodzi o smarowanie, no to idealnie byłoby mieć oliwiak automatyczny, który dozuje ilość tego smaru, ilość tej oliwy. Wówczas mielibyśmy pewność, że tej oliwy nie będzie tam za dużo. Natomiast takim oliwiakiem no nie wiem, manualnym, nie wiem jak go nazwać, takim ręcznym, no czasami tej oliwy może być za dużo. Ok, teraz druga strona, więc pierwszą stronę mamy już gotową. Teraz od strony tarczy montujemy kamień z łożyska balansu. Tutaj te sprężynki z łożyska balansu są bardzo, bardzo wygodne do montażu i tutaj nie ma problemu. Może ta od strony tarczy jest troszeczkę, troszeczkę trudniejsza, bo ona jest tak głębiej wmontowana, natomiast już na samym balansie jest prosto. Teraz zębnik naciągowy wraz ze sprzęgnikiem. Te powierzchnie też musimy przesmarować, ponieważ one trą o siebie. Zmontujemy całość do płyty głównej mechanizmu. Od razu też dobrze jest zamontować wałek naciągu, tak aby te elementy miały oparcie. Nasmarujemy jeszcze tą część, w której jest wodzik, ten rowek, czy tutaj to wycięcie. Ok. No i jeszcze smarowanie łożysk od strony tarczy, ponieważ później jak zmontujemy wszystkie te elementy ruchome tutaj w tym miejscu, no nie będzie takiej możliwości. I od razu przejdę do montażu wszystkich elementów nastawnika. Tutaj wszystkie powierzchnie, po których poruszają się te wszystkie elementy, to wszystko powinno się nasmarować, chociaż też spotkałem się raz kiedyś na YouTubie z takim filmem, gdzie pewien zegarmistrz pokazywał serwis Breitlinga chronografa i on osobiście nie demontował tego całego mechanizmu nastawnika. Twierdził, że nie trzeba tego robić, jeśli to jest standardowy serwis. Wszystkie te elementy, które trzeba nasmarować, można to zrobić bez demontażu. Ciekawe, być może Breitling właśnie ma taką budowę. Ok, koło minutowe. Ono jakby tutaj tym kołem przekładniowym się zazębia, jest troszeczkę inaczej. Tutaj mamy dźwigienkę, która przeskakuje, ponieważ ten mechanizm ma już manualną zmianę daty, więc tutaj tą datę możemy zmieniać nie tylko poprzez obracanie wskazówek, ale również poprzez obkręcanie koronką, czy nastawianie koronką. Nie wiem, czy jak to się nazywa, szybką zmianę daty, czy manualną zmianę daty, chyba szybką zmianę daty.
Ok, tu jeszcze przyjdzie koło nastawcze. Też troszeczkę smaru, troszeczkę za dużo mi tutaj tego smaru wyszło. Ale myślę, że w tym miejscu nie powinno to zaszkodzić. Wodzik. Już nowsze mechanizmy ETY, tutaj 28, 24, mają ten wodzik w ten sposób zbudowany, że on już jest razem z tym elementem sprężynującym, nie ma tej sprężynki na nim. Tutaj jeszcze smarowanie pomiędzy te powierzchnie. No, myślę, że tyle to jest aż zanadto. Ten smar tutaj, który mam, też nie jest idealny. Dobrze, i teraz ta sprężynka, więc jak już wspomniałem wcześniej, nowsze mechanizmy ETY mają tą sprężynkę zintegrowaną razem z wodzikiem, a więc odchodzi nam jakby jeden element. Nie ma tej potrzeby, nie ma tutaj jakby dwóch elementów i o wiele łatwiej się to montuje niż tutaj. Dobrze, i jeszcze sprężyna nastawnika, która też jednocześnie osłania te wszystkie elementy i dba o to, aby one trzymały się na swoim miejscu. Jedna śruba, bardzo prosta budowa, bez zbędnych komplikacji. Ok. Nastawnik jest na miejscu, teraz tylko pozostaje nam przykręcenie tej wkrętki. Ok, no i zahaczenie sprężynki o kołek. Ok, wszystko siedzi jak powinno. Teraz jeszcze tu tylko na tę powierzchnię troszeczkę smaru, na te wycięcia w sprężynce nastawnika. No i sprawdzamy, czy to wszystko odpowiednio się obraca. Widzę, że tak, nie ma tutaj żadnego problemu. Powinno to działać bez zarzutu. Ok, a więc idziemy dalej. Koło przekładniowe do godziny, koło zmianowe właściwie tutaj do tego koła godzinowego. Ok. Tutaj mamy koło, które dba o to, że data nam przeskakuje. Tutaj fajna rzecz jest porównać sobie budowę tego mechanizmu, tu jeszcze ten kawałek tego pierścienia, który tworzy nam przestrzeń pomiędzy właśnie tym mechanizmem a tarczą, tak aby te elementy obracające się nie tarły o tarczę. Tutaj fajnie jest porównać sobie, jak to wyglądało wszystko w Wostoku, a jak to wygląda tutaj przy Ecie. Te mechanizmy są mniej więcej z podobnego okresu, a więc No, jednak ta myśl techniczna szwajcarska, jeśli chodzi o zegarki, była o wiele, o wiele bardziej zaawansowana i o wiele bardziej do przodu, o wiele bardziej innowacyjna. Tutaj jeszcze właśnie jest koło do szybkiej zmiany daty poprzez koronkę. Później to ono się tak po prostu przesuwa w zależności jak obracamy. No i pierścień, czy właściwie tarcza z datą, z dniami miesiąca. Tutaj tych powierzchni, ja czasami w niektórych odcinkach smarowałem te powierzchnie, ale nie było potrzeby tak naprawdę smarowania tego, ponieważ ten pierścień wykonany jest z mosiądzu, a mosiądz charakteryzuje się niższym współczynnikiem tarcia. I tutaj jest jeszcze taka dźwigienka, która trzyma całą tą tarczę daty w odpowiedniej pozycji, tak aby cyfry były idealnie w okienku. Jest taka mała sprężynka, ona mi też wyskoczyła raz, musiałem jej szukać. Na szczęście udało się ją znaleźć, a jest bardzo mała. To niestety jest jakby taka atrakcja przy składaniu. Tu jeszcze kolejne koło zmianowe, które jest zamontowane do takiej płytki. Tam są właściwie dwa koła razem zespolone. Jest taka odległość pomiędzy tymi dwoma kołami, która akurat pasuje do tej płytki i tutaj do tego. No a ta płytka jednocześnie też utrzymuje całą tą tarczę z datą na swoim miejscu, tak aby ona odpowiednio się obracała. Jedna wkrętka, przykręcamy i ten element mamy gotowy i właściwie prawie tą część od strony tarczy mamy gotową. Została nam tylko taka jeszcze płytka, taka blaszka, która też tutaj trzyma pozostałe elementy, między innymi to koło zmianowe do szybkiej zmiany daty i tutaj są akurat dwie wkrętki. No, okej, teraz weszło. Jeszcze druga wkrętka, śrubka. Może zostajmy przy słowie śrubka. Ja jestem tylko amatorem, co prawda bardzo zapalonym, ale mimo wszystko, więc może nie komplikujmy zbytnio. Chociaż z drugiej strony, jeśli ktoś już poważnie interesuje się tym hobby i chciałby być może iść nieco dalej i myśli tutaj o jakby poważnym traktowaniu tego zawodu i chciałby zarabiać składaniem czy serwisowaniem zegarków na życie. No i tutaj jest właśnie to koło gotowe, w ten sposób to funkcjonuje.
No to wypadałoby, żeby już odpowiednie elementy zaczął odpowiednio nazywać. Ok, tą stronę od strony tarczy mamy gotową. Pozostaje mi jeszcze ostatnia rzecz, którą pokażę w tym odcinku, to montaż kotwicy wychwytu. Wcześniej te końcówki, te pelety lekko przesmarowałem olejem, a teraz pozostaje mi tylko zamontowanie kotwicy na swoim miejscu oraz mostka, który właśnie montuję. Tutaj też trzeba uważać, jest to bardzo delikatny element i no raz zdarzyło mi się, że złamałem tą oś, to było w Poliocie, a więc dużej straty nie było, a mechanizmów Poljot jest pełno. Dopasowałem z innego, teraz chyba odpowiednio to siedzi, albo jeszcze nie. Ok. A więc tam się dało dopasować. No jeszcze przykręcamy, jak już jesteśmy pewni, że to wszystkie te czopy są w swoich łożyskach, wtedy możemy przykręcić tą wkrętkę. Pozostaje mi teraz tylko sprawdzić, czy to funkcjonuje, więc lekko nakręcam sprężynę. W tym momencie nie ma potrzeby jej nakręcania aż tak mocno, wystarczy kilka obrotów. I póki co to wszystko działa. Koła przeskakują, wychwyt funkcjonuje prawidłowo, a więc na ten moment dziękuję wszystkim, którzy zobaczyli ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Jeśli tak, zachęcam do zalajkowania tego kanału, podzielenia się z kimś, kogo znacie i z kimś, kto również interesuje się tematyką zegarków. Zapraszam do moich pozostałych filmów, a tymczasem zapraszam do odwiedzenia mojego kanału i do zaznajomienia się z jego treścią. Dzięki za obejrzenie, cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.